Hejka, witajcie na kanale LorQuest, z tej strony Ola Alex Alexis i zapraszam Was do otwierania kart serii Lorcana, a konkretnie tego tutaj booster boxa z trzeciego dodatku, czyli Lorcana Into the Inklands. Także przejdźmy już do stołu otwierającego i sprawdzimy, jakie dropy polecą. Także jak widzicie, tak prezentuje się nasz booster box, dwadzieścia cztery saszetki w środku. No i czas otworzyć tutaj zabezpieczenie z dołu. Zrywamy. No i przechodzimy do otwierania. Yy, łącznie będzie, tak jak wspominałam, dwadzieścia cztery saszetki. Zobaczymy, czy coś fajnego nam dropnie, może kilka legend. Yy, no ale to czas pokaże. Zaczynamy od pierwszej saszetki. Trzymamy kciuki za dobre dropy. Into the Inklands w ogóle za, mm, wprowadził jako pierwszy dodatek e, nowe karty lokacji. Także tutaj w każdej z tej saszetce zamiast tej ostatniej takiej karty puzli będzie e, wprowadzenie właśnie do zasad tych lokacji. E, Chief Maui, Moana, e, Strike a Good Match, e, Magica The Spell, e, Distract. Już tu wchodzimy zaraz w lepsze karty. Quick Patch i lecimy. Wildcats Wrench, Mama Odie, Maui i tutaj mamy Bernarda, Mufasę i Tiana's Place jako karta tutaj ta holograficzna. No i dwie z tyłu właśnie karty informacyjne na temat zasad grania e, lokacji. E, ogólnie, jak widzicie, na razie nic mega nie wpadło, ale będziemy przechodzić dalej. Oczywiście jeśli chodzi o legendarne, no to najlepiej jakby nam się trafiła Urszula lub Robin Hood, ale ja szczerze mówiąc nie pogardzę na przykład kartą Lucky Dime. E, Nottingham mamy, Voyage, Flotsam, e, Bestow a Gift, e, Kid, e, Kid Cloud Kicker, e, Neverland, The Queen, Simba, Magic Broom, Pongo. Uuu, pierwsza legenda, także tutaj możemy sobie już e, dorzucić do licznika legend Milo Thatch. E, ogólnie ja się cieszę z tej legendy, bo po pierwsze nie miałam jej w kolekcji, także super dodatek, a po drugie Atlantyda jest jedną z moich bardziej e, lubianych bajek z dzieciństwa, także to jest dodatkowy plus właśnie. No i kartę Holo e, Has Set My Heart. Tutaj właśnie.
Ech, kolejna. Także co do moich ulubionych bajek Disneya, no to szczerze mówiąc ten dodatek Into the Inklands mnie bardzo rozpieszcza, ponieważ yy, właśnie, tak jak wspomniałam, Atlantydę bardzo lubię za dzieciaka. Lubiłam też kacze opowieści, akurat o kaczych opowieściach mowa, Gizmo Suit, e, <laughs> Baby, no i Milo, no jak widzicie. E, no a dodatkowo e, Lilo i Stitch to też jedna z moich bardziej e, lubianych bajek, także no jak widzicie ten dodatek jest po prostu dla mnie. Tutaj karta Pride Lands. Mogę Wam sprzedać taką ciekawostkę, że ja w swojej kolekcji, jak prywatnie otwierałam takiego też booster boxa, to udało mi się trafić te Pride Lands w wersji Enchanted. Jak widzicie, troszkę się różni. Nie jest to może najdroższa Enchanted z tego dodatku, e, ale no wiadomo, kto nie chce mieć karty Enchanted w swojej prywatnej kolekcji. No ja uważam, że, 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 że nieważne jaka się trafi, e, oczywiście na samym początku, bo wiadomo, jak już kto ma, ktoś ma dwadzieścia trzydzieści kart Enchanted, no to też inaczej na to patrzy, ale jeśli chodzi o takie pierwsze Enchanted, no to nieważne jaka będzie, ważne, że będzie. Mickey Mouse, e, Billy Bones, Skippy, e, Pua, e, Value Door, e, Miss Bianca, i tutaj wchodzimy w te lepsze karty, Tiana's e, Palace, e, Kid Cloud Kicker, ale z shiftem, jak widzicie, bo to już jest za szóstkę. Hydros, e, Fang, chyba tej karty nie miałam jeszcze, będę musiała się później jej przyjrzeć. I druga legendarna, jak widzicie, Grandma Tala z bajki Vaiana nam się trafiła. Ogólnie jak tak sobie testowałam takie deki online, no to akurat mi nawet podpasowała, jak grałam niebieską talią. Także odkładamy ją tutaj, a jako kartę holo e, Trigger nam się trafił. Czyli jak widzicie, dopiero kilka saszetek za nami, a już trafiliśmy dwie legendy. E, no, ogólnie na takiego boksa trafia się właśnie jest taka, no można powiedzieć, e, niepisana, aczkolwiek e, zasada, że na takiego boksa trafiają się przynajmniej dwie, trzy, cztery nawet legendarne karty. Tutaj mamy Helgę Sinclair, e, Nazi, Skippy, Jago, King Louis, Dalmatian Puppy, Kuzco Palace. Ta karta również jest w wersji Enchanted do zdobycia w tym dodatku. E, nie jest może ona najdroższa, ona chyba jest tą jedną z mniej cenionych, e, ale zawsze wiadomo Enchanted. E, Treasure Guardian i nasza karta specjalna e, Gyro E, Gyro z Kaczych Opowieści, jak widzicie w wersji e, holo. Tutaj szybko w międzyczasie zmieniłam trochę ustawienie, żeby łatwiej było widać, co fajnego wydropiliśmy. Tutaj będziemy mieli karty legendarne, tutaj natomiast e, te holo. E, I tutaj lecimy. Robin Hood, Voyage, powtórka, Flotsam, Magica De Spell, Distract, Heal What Has Been Hurt z Zakręconych, The Queen, e, The Boy. To akurat nie wiem, czy to nie jest właśnie też z Księżniczki i z Żaby, możecie mi potwierdzić w komentarzach. I tutaj jedna z ciekawszych kart, Balu, widziałam, że wykorzystywana na turniejach, Bodyguard, także fajnie. E, I dodatkowo, jeśli zostanie on zbaniszowany, no to dostajemy dwa lore, także no to jest akurat bardzo fajna karta. I karta tutaj holo, no to będzie e, Zazu tym e, razem. Możecie mi w komentarzach napisać, jaka jest w ogóle wasza ulubiona karta z Lorcany. Może to być z jakiegoś konkretnego dodatku, e, albo po prostu taka, która wam się najbardziej e, podoba z tutaj Into the Inklands. Helga, Nazi, Airfall, The Firebird, Captain Amelia, Orville, tej akurat bajki nie znam, e, Prince John, e, Jolly Roger, tutaj chyba z Kapitana Haka, Lightos, e, The Queen's Castle, to jest dobra karta akurat, także sobie ją później odłożymy w specjalne miejsce, Hades i tutaj Grand Matala, idealnie do nasz, do shiftowania właśnie tej legendarnej, którą wydropiliśmy. Także jak widzicie, na razie spokojnie. <clears throat> Co do właśnie, bo wspominałam wcześniej o dropach z takiego boksa, że jest gwarantowane takie dwie, trzy karty limitowane, można powiedzieć, że to pisana, niepisana taka zasada, ale mogę Wam się pochwalić, że ja kiedyś, jak otwierałam jednego boksa, to trafiłam chyba z siedem legendarnych kart w takim jednym i to w jednej saszetce dwie pod rząd. Taką jedna holo była, a druga była zwykła, także wtedy miałam niewiarygodne szczęście. Nikt mi chyba nie chciał wierzyć, że taki drop mi się trafił. I tu karta... E, co jest? A, tak, zapomniałam, że ona jest w trójce. Myślałam, że ona przez chwilę e, wyszła w innym dodatku i uuu, widzicie ten symbol? Sprawdźmy, co to będzie. Robin Hood. Panie i panowie, jeśli nie wiecie, jest to aktualnie najdroższa legendarna karta z tego dodatku, przynajmniej według T C G Playera. Wow, fajnie, nie miałam jej jeszcze w kolekcji, także super, tutaj ją odkładam. I karta specjalna Vaiana. Także jak widzicie, już nam się poszczęściło, trzy legendarne, a ile jeszcze saszetek przed nami? Zobaczymy, czy uda nam się wydropić coś jeszcze, czy po prostu szczęście nam już się e, skończyło tak naprawdę i przed nami tylko zwykłe karty. Ale na... O, yy, Kłapouchy, bardzo ładna karta. E, ale nawet jeśli nie trafimy już żadnej legendarnej, no to i tak jest kilka takich e, rare i super rare, które bym chciała znaleźć. Między innymi jest to Morph. On jest bardzo fajny, przydaje się pod budowanie talii. E, no i jakieś fajne piosenki też mogłyby nam się e, tutaj wydropić na pewno. Ale mówię, mi najbardziej szczerze mówiąc na ten moment chyba zależy, żeby wydropić Morfa z takich e, nielegendarnych kart, bo nie mam jeszcze ani jednego w kolekcji, <laughs> a otwierałam już jednego booster boxa, więc jeśli po otworzeniu dwóch by się nie trafiła ani jedna sztuka, no to byłby chyba po prostu e, mega pech. Kida. Tutaj bardzo fajnie, że to jest tutaj w tej języku Atlantydy napisane, chociaż e, nie pogardziłabym jakimś e, tłumaczeniem tego. E, The Lamp. Uuu, Helga Sinclair, tutaj do shiftowania, akurat już jedną trafiliśmy wcześniej. I Scrooge Top Hat tutaj leci do kart właśnie naszych e, holograficznych. E, także tutaj z tematem. Kolejna saszetka. E, też możecie mi w komentarzach dać znać, czy macie jakąś kartę Enchanted, a jeśli nie macie, to czy jest taka jakaś wymarzona, którą chcielibyście trafić. Ja z takich Enchanted wymarzonych to bym z tego dodatku chciała bardzo trafić y, Scrooge'a McDucka, jako że to jest moja u, Urszula Deceiver. E, jako że, mm, tak jak wspominałam, Kacze opowieści to jest jedna z moich ulubionych e, bajek. Sheriff of Nottingham i karta holo, no to zwykły Jago. E, także ja z tego dodatku, tak jak wspomniałam, e, najbardziej bym chciała trafić Scrooge'a, jako że to jest moja ulubiona karta, ale no nie pogardziłabym właśnie e, też Kidą. E, mam ją w wersji legendarnej, e, ta Kida z tego dodatku, Kida Protector of the Atlantis, chyba, już sprawdzam. Tak, Kida Protector of the Atlantis dokładnie się nazywa. Tu Wam zaraz pewnie zdjęcie też wyświetlę. No i taką kartę Enchanted bym chciała e, trafić. No wiadomo, najdroższa jest Urszula the Deceiver, e, ale mi aż tak na jej Enchantedzie nie zależy. Gyro, Serce Atlantydy i karta Holo, taki gostek. Tego też nie znam, szczerze mówiąc. W ogóle brakuje mi w tych kartach, tak jak w pierwszej i w drugiej części, The First Chapter i Rise of the Floodborn, Były do Trove Boxów dodawane takie listy kart, jakie są w danym dodatku. To tak mi brakuje, żeby teraz w tych Trove Boxach nadal to było dodawane, ale żeby dodatkowo był opis, wiecie, na zasadzie ta karta pochodzi z bajki X Y Z. Na dole jakaś krótka informacja, albo nawet na samej karcie, jakby tutaj była jakaś notka, to by na pewno ułatwiło nieraz życie. No i tutaj Huey. O, już sobie zaspoilerowaliśmy, że nic na końcu nie będzie. R L S Legacy. No i The Bare Necessities. To też jest fajna e, pioseneczka. E, jeśli chodzi o budowanie talii, przynajmniej tak mi się e, wydaje. A w ogóle jak ma się Urszulę, która potrafi dwa razy zaśpiewać piosenkę, to już w ogóle też jest, myślę, totalne dobre kombo. I tu kolejna saszeteczka. Lecimy dalej. No żałuję, że w tym dodatku nie ma jakichś specjalnych, wiecie, zamiast tych dwóch kart tłumaczących zasady, że nie ma jakiejś e, specjalnej e, puzli, tak jak to w każdym innym dodatku praktycznie jest. O, Magdak Manor, także super. Miss Bianca, Genie, Rise of the Titans, oj, spoiler poszedł. Last Ditch Effort, Gustav the Giant, e, uuu, Magica the Spell, także pomimo tego, że nie jest to jakaś legenda, to i tak fajnie, bo jej nie miałam w swojej kolekcji. I Puła z e, Vaiany. W ogóle nie wiem, czy wiecie, pewnie wiecie, ale wam sprzedam taką ciekawostkę. W kinach na premierze Vaiany dwójki, przynajmniej w Polsce, e, na premierze, bo wiem, że w Stanach trochę z opóźnieniem to było, można było zdobyć kartę promo Vaiany z siódmego dodatku. E, także jeśli ktoś z was oglądał, e, no to możecie też się pochwalić, czy udało wam się zdobyć tą kartę promo. E, jeśli tak, to ile sztuk, bo ja widziałam, że w ogóle niektórzy ludzie mieli po, nie wiem, dziesięć dwadzieścia takich kart, co dla mnie było w szoku. E, Cursed Merfolk i a, Urszula, o, to jest też fajna, bo jej akurat nie miałam w kolekcji, także fajnie. Jakieś karciochy wpadają, których jeszcze mi brakuje. E, także ogólnie takie kolekcje ciężko jest pilnować, wiecie, co się ma w takim e, swoim albumie, e, więc ja korzystam z aplikacji właśnie oficjalnej od Lorcany, w której wpisuję sobie wszystkie aktualne karty, które posiadam. I super jest to, że tam można podzielić to wszystko, wiecie, na e, holo, nie holo, takie warianty. O, Jafar z okładki naszej Into the Inklands. Hej, hej, Little John, Maui's Place of Exile i karta specjalna Piotruś Pan i Joshua. E, także tam jest fajne to, że możecie, wiecie, podzielić na, e, na, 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 tak jak wspominałam, na karty holo, nie holo i to Wam pokazuję, wiecie, na bieżąco, także to jest akurat bardzo fajne do pilnowania tego, co się ma u siebie w binderze i ile sztuk. Robin Hood, Kakamora, I Will Find My Way, Magic Broom, Louie, Heal What Has Been Hurt, Wendy, Scrooge Top Hat, który już mieliśmy w wersji holo, Magica The Spell, Map, Map of Treasure Planet, Maui's, Maui's Fish Hook i Arielka tutaj w wersji świecącej. Także jak widzicie, coraz bliżej końca i zapowiada się chyba na to, że już nie trafimy jakiejś legendy. No wiadomo, tam jeszcze jest chyba przynajmniej dziewięć saszetek, więc może się trafi, a może Enchanted wpadnie, kto wie, kto wie, zobaczymy, czy będzie można zrobić tytuł jak typowe, wiecie, YouTube. O, wydropiłem tą kartę, e, wytrapiłem Enchanted za ileś tam złotych, ale to tam to jest najmniejszy problem. Gizmo Suit, Milo Touch, Jest Sam, Magic Broom, oj, poleciała sprzątać mi podłogę chyba. Grammatala, mister Snoops, Robin's Bow, Rolly, I've Got a Dream, Lucky, Piglet, o, to też jest bardzo fajna karta. I karta specjalna Little John. E, właśnie Piglet też ma fajną umiejkę, że jak tu widzicie, kiedy będziemy mieli dwie lub więcej charakterów w grze, no to on zamiast questować za jednego lora, będzie questował za dwa. Także wyobraźcie sobie mieć takich, takie piglety już w drugiej turze wyrzucone, w trzeciej dorzucić kolejną kartę i macie wtedy niezłe combo. Agrabah, Don... Tego akurat też nie znam, więc Diablo. No, Diablo to akurat najładniejszy jest chyba z dodatku z Urszuli. Eee, Ferry, tak. Tam w ten Shifted Diablo to jest bardzo ładna karta. Tinkerbell, Dive Bomb, o, Maui. <gasps> Czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie? Słuchajcie, a <laughs> będzie clickbait. W sumie to nie będzie już clickbait. I, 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 i... Cusco Palace! Jak widzicie, kolejna lokacja. Chyba po prostu Into the Inklands mnie urzeka lokacjami. Pałac Cusco. On nie jest najdroższym, e, no tak jak już wspominałam, e, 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 Boże, słów mi braknie, e, najdroższym Enchanted, <laughs> akurat jest najtańszy, bo trzydzieści jeden dolców, ale Enchanted to Enchanted, wow, ale super dropik. Boże, gdzie są moje Sleeve'y na takie okazje. O, tutaj leci do sleeve'a. Bezpieczny, bezpiecznie. O. Także <laughs> powiem wam, ale super! Ale się cieszę! <laughs> O M G! Enchanted Kuzco Palace. Tutaj chyba będzie trzeba go gdzieś fajnie u-, ustawić. Tutaj przełożymy. O, wybaczcie drobne cięcie, ale e, musiałam pieska wypuścić z pokoju, bo listonosz przyszedł, a mój pies bardzo nie lubi listonoszy. <laughs> Wiecie, jak to pieski musiał naszczekać na niego. Także no, jak na razie pudełko jak najbardziej oddało. Babum! Tutaj mamy Jim Hawkins, Air, Airfoil, Magic Carpet, yy, Maid Marian, Dalmatyńczyk, Dewey, oj, Urszula, Little John, Friends Like Me, Shenzi, tej nie miałam jeszcze karty i karta specjalna Don Carnage, to on leci tutaj. E, jak widzicie, pudełko jak najbardziej na razie oddało. E, powiem wam szczerze, no drugi box i na dwa na dwa na razie Enchanted miałam. E, jeśli chodzi o dodatek Into the Inklands, no bo jeszcze z szóstego dodatku otwierałam Azurowe Morze boxa i tam też trafił mi się Enchanted, jak na razie mój ulubiony. E, you, you Came Back, Lilo i Stitch, jak już pamiętacie lub nie, jest to moja ulubiona bajka, więc bardzo się cieszyłam. E, no i oba boksy, z których <laughs> dropnęłam Enchanted, zakupiłam od e, Lofi Cards, także <laughs> myślę, że tam akurat dobre dropy lecą stamtąd. Diablo, Pluto, Patch, yy, Dzwoneczek, How, how, how Far I Will Go, Czarnobooks, Followers, Moana, Arielka i karta specjalna Jafar, jak widzicie tutaj w wersji yy, holo. Także o, trzy ostatnie saszetki zostały, także zobaczymy, czy uda nam się wydropić kartę legendarną jakąś jeszcze. Fajnie by było, ale ja myślę, że i tak jak na tego boksa zrobiliśmy bardzo dobry dropik. E, Olympus would be that way, Peter Pan, Chubby, Cubby, The Firebird, Reaper, Boss Orders, Scrooge McDuck, to jest bardzo ładna karta. Kuzco Palace w wersji zwykłej, to już możemy sobie porównać właśnie czym się różni. Troszkę inna perspektywa, jak widzicie, troszkę bliżej. Eee, The Bayou, Rafiki, Little John i karta specjalna Voyage w wersji holo. Zobaczymy, czy jeszcze nam przynoszą karty szczęście. Eee, Jak Wam się podobało, możecie na razie dać znać, czy taki odcinek Wam się spodobał na tym dość świeżym kanale, <laughs> tak naprawdę. O. I czy byście chcieli oglądać więcej takich, e, o jak widzicie, jak na złość, takich openingów całych boxów, czy może byście chcieli jakieś inne przedmioty zobaczyć u mnie. Kakamora, Sir His, Jago, Maid Marian, Cleansing Rainwater, to z Księżniczki Rai chyba z tego co pamiętam, e, Rise of the Titans, Last Ditch Effort, Tinkerbell, Alice i karta Holo Kida. Jak dla mnie może być. Także przekonamy się teraz, jaki dropik finalnie będziemy mogli podliczyć z tego dodatku. Czy zwróci nam się, czy nie zwróci nam się. O. Razul. Jeszcze trzymamy, re-, trzymamy kciuki za legendarne. Jeszcze jedną chociaż. Weddy, Sirhis, The Queen, Captain Amelia, Kida, Queen of Hearts, Flintegard, Boże, nie pamiętam jak on się po polsku nazywał, Czarnobooks, Followers i teraz specjalne karty. Minnie Mouse, Captain Hook i a, Razul, czyli jak widzicie, nie mieliśmy szczęścia do ostatniej legendarnej. To jak widzicie, podsumowując ten odcinek dość długi, na dwadzieścia cztery saszetki trafiliśmy jedną Enchanted, trzy legendarne. Enchanted to Cusco Palace, tu możecie jeszcze raz przyjrzeć się jej, tak wygląda. Co do kart legendarnych, no to Grandma Tala nam się trafiła, trafił nam się Robin Hood i trafił nam się Milo Thatch. Szkoda, że nie trafiliśmy Lucky Dime, ale patrząc, że dropnęliśmy Milo, no to przeżyje to jakoś. No a z kart tutaj holograficznych to jakiegoś dużego szczęścia nie mieliśmy. E, mogła nam się dropnąć jakaś legendarna karta holo, no ale niestety nie było. I taka ciekawostka, podobno karty holo legendarne nie zaliczają się do tego minimalnego dropu z takiego boksa, czyli no jeśli i tak już traficie powiedzmy trzy cztery legendarne, to nic nie stoi na przeszkodzie, żebyście trafili jeszcze kilka w wersji holo, bo właśnie z tamtego boksa, co wam mówiłam z szóstego dodatku, to wam tu wrzucę zdjęcie, jak widzicie, jedna karta była legendarna e, holo, także Jak widzicie, wtedy mi się akurat drop mega poszczęścił i bardzo żałowałam na koniec, że nie nagrywałam właśnie e, tamtego boksa. No i pełno, jak widzicie, zwykłych commonów, uncommonów e, i innych tego typu kart. Także piszcie w komentarzach, co myślicie o tym dropie, e, czy macie jakąś ulubioną kartę właśnie legendarną, czy enchanted z tego dropu. I my się widzimy już w niedługiej przyszłości. Trzymajcie się, no i bajo. Heja!